Na polskim technologicznym YouTubie pojawiło się naprawdę wiele materiałów na temat zegarka Huawei Watch G T, który mam tutaj na ręce. Ja postanowiłem się trochę wstrzymać z jego oceną z kilku powodów. Po pierwsze, bo to jest bardzo ciekawy produkt, a po drugie dlatego, że ten zegarek działa na akumulatorze bardzo, ale to bardzo długo i chciałem to dokładnie sprawdzić. Nie będzie to nawet taka typowa recenzja, ale bardziej rzut oka, bo po miesiącu obcowania z tym zegarkiem tak naprawdę nie mam zbyt wiele do powiedzenia na jego temat. Może się to wydawać dziwne, ale to jest po prostu produkt kosmicznie prosty. Bo mamy tutaj do czynienia nawet nie ze smartwatchem, tylko opaską sportową w kształcie zegarka. Ja to tak lubię nazywać. Mamy tutaj proste oprogramowanie, mamy materiały przeznaczone do uprawiania sportu i funkcje, które właśnie powinny spodobać się właśnie sportowcom. Na początek przejdźmy do tego, co widać na początku, czyli do jakości wykonania. Tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić, zwłaszcza jeżeli chodzi o kopertę. Mamy tutaj kopertę metalową, która jest bardzo, ale to bardzo mocna. Przyznam, że odkąd go używam, czyli od ponad miesiąca, udało mi się kilka razy po prostu przydzwonić tym zegarkiem o ścianę, a mimo to on żyje. Co więcej, na tym zegarku nie widać absolutnie żadnych rys. Ten zegarek wygląda tak, jak świeżo kupiony. Może jest trochę brudny, trochę zakurzony, ale też przyznam, że nieprzesadnie dbam o niego. W końcu to tylko kawałek elektroniki. Przyczepić się można za to do paska, to znaczy przyczepić się. Jeżeli uprawiacie sport, to to rozwiązanie bardzo Wam się spodoba, bo mamy tutaj do czynienia z paskiem gumowym. Dzięki temu możecie ten zegarek wziąć bez problemu na trening i po prostu sobie z nim ćwiczyć. Ten zegarek wtedy się nie zniszczy, nie będzie też wyglądał dziwnie, no bo kto widział, żeby na przykład iść na siłownię z zegarkiem z bransoletą. Jak zauważyliście, ja nie należę do osób przesadnie aktywnych fizycznie, mi bardziej zależy na wyglądzie zegarka niż na tym, żeby dobrze sprawował się na siłowni lub podczas treningu, więc powoli rozważam zrezygnowanie z tego gumowego paska i zamienienie go właśnie na bransoletę. Jeżeli chodzi o sam zegarek, to ktoś, kto porównywałby go ze zwykłymi smartwatchami, mógłby go uznać za trochę no, upośledzony, bo mamy tutaj mało funkcji. Bo ile zegarkiem z oprogramowaniem Google'a można zapłacić, o ile takim zegarkiem można sterować na przykład odtwarzaczem muzyki na Spotify, o ile można odpalić aplikację Ubera, no to tutaj takich możliwości nie mamy. I początkowo myślałem, że tego mi będzie bardzo brakować, no bo może się wydawać, że to w końcu przydatne funkcje. Ale później przeanalizowałem sobie, jak ja korzystałem ze swojego poprzedniego zegarka Huawei Watch pierwszej generacji właśnie z Wear O S. No i się okazuje, że ja z tych aplikacji to w sobie tak nie korzystałem, bardziej okazjonalnie, a najczęściej to jak ktoś spytał, a po co ci ten zegarek? I wtedy udawałem, że faktycznie korzystam z tych funkcji. Dlatego te braki w oprogramowaniu Huawei Watch G T mi absolutnie nie przeszkadzają.
Co jednak ten zegarek potrafi? No przede wszystkim pokazywać godzinę, bo mamy do czynienia z zegarkiem. Poza tym możemy tutaj podglądać wiadomości, które sobie wybierzemy na telefonie, czyli na przykład maile z Messengera i tak dalej. Warto tylko pamiętać, że nie możemy tutaj sprawdzić treści długich wiadomości, czyli nie zobaczymy w całości na przykład maili albo tych najdłuższych wiadomości z Messengera, tylko będziemy mogli zobaczyć ich podgląd. I to też może się wydawać, że to jest wada i mi się na pierwszy rzut oka tak wydawało. Ale później sobie pomyślałem, że ja przecież tych wiadomości nigdy w całości nie czytałem na zegarku, tylko wyjmowałem telefon, kiedy działo się coś pilnego, bo tak jest po prostu wygodniej. Ja po prostu chciałem mieć informację, że dana wiadomość do mnie doszła i Huawei Watch zapewnia to tak samo jak inne zegarki. Jeżeli chodzi o takie bardziej przydatne funkcje, to tutaj możemy zajrzeć w menu treningi biegowe, bieganie w lesie, bieganie na bieżni, marsz w terenie, wspinaczka, bieg przełajowy, kolarstwo, rower stacjonarny, pływanie na basenie, pływanie wody otwarte, inne. To są właśnie funkcje sportowe. Jak mówiłem, ja tego sportu uprawiam mało, ale tutaj bardzo mi się podoba, że mamy te ćwiczenia przeznaczone na urządzenia stacjonarne, bo kiedy mamy jakiegoś Xiaomi Mi Banda albo mamy inny zegarek z Androidem na przykład, to zazwyczaj tych funkcji sportowych dla urządzeń stacjonarnych nie ma, co jest ogromnym problemem, jeżeli ktoś ćwiczy nie w terenie, tylko na siłowni. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat funkcji sportowych, to zapraszam do przeczytania naszego tekstu na Spider's Web, gdzie mój kolega Piotr Barycki, który uprawia bardzo dużo sportu, przetestował Huawei Watch G T właśnie pod tym kątem. A jeżeli chodzi o takie standardowe funkcje, niesportowe, no to mamy tutaj możliwość znalezienia naszego telefonu, mamy możliwość sprawdzenia pogody, mamy możliwość odpalenia kompasu, mamy też możliwość skorzystania z barometru, sprawdzenia naszego snu, aktywności, tętna. No naprawdę tych możliwości jest naprawdę dużo i jeżeli miałbym powiedzieć, czy mi czegoś brakuje, no to tak, brakuje mi jednej funkcji, ale to bardzo mi brakuje płatności, bo mimo wszystko płacenie za pomocą zegarka jest bardzo, ale to bardzo fajnym rozwiązaniem i naprawdę zazdroszczę tego posiadaczom Apple Watchów oraz zegarków z systemem Google'a. Tutaj w kilku słowach warto też wspomnieć o samym oprogramowaniu, w sensie nie o jego funkcjach, tylko co tu mamy. Otóż to jest LiteOS, czyli oprogramowanie stworzone właśnie przez Huawei'a, a nie przez Google'a. To jest takie oprogramowanie minimalistyczne, ma mało funkcji, tak jak powiedziałem, ale jest całkiem niezłe. I przez to, że mamy tutaj takie oprogramowanie, a ten wielki, wypasiony system Google'a, to ten zegarek po prostu bardzo, ale to bardzo długo czasu wytrzymuje bez ładowania. Bo jeżeli będziemy sobie cały czas mieć odpalone mierzenie pulsu, to ten zegarek wytrzymuje czternaście dni. Tak deklaruje producent, a ja sprawdziłem, ile faktycznie wytrzymuje i mi wytrzymał nawet piętnaście dni.
A kiedy wyłączymy właśnie tę funkcję ciągłego sprawdzania pulsu, to ten zegarek może trzymać na jednym ładowaniu nawet miesiąc. I ten bardzo długi czas pracy sprawia właśnie, że mi ten brak funkcji trochę przestaje przeszkadzać, bo co z tego, że nie mogę zobaczyć całej wiadomości? Co z tego, że nie mogę tym zapłacić, no chociaż tego to mi brakuje, skoro ten zegarek po prostu się nie rozładowuje. Nie ma takiej sytuacji, że jadę na dwa dni na wyjazd i muszę ciągnąć kolejną ładowarkę. A przecież i tak mam tutaj te wszystkie funkcje, których potrzebuję. Mam wibracje, mam podgląd wiadomości, mam sprawdzanie snu, mam informacje o mojej aktywności, swoją drogą całkiem dokładne. Ten zegarek po prostu działa i mi się podoba i dzięki temu bardzo długiemu czasowi pracy jest świetny, bo nawet kiedy spojrzymy na jakieś najnowsze zegarki Samsunga, no to tam niestety ten czas pracy jest imponujący, czyli wynosi ile tam cztery pięć dni, a tutaj czternaście albo trzydzieści jak chcecie. No z tym niestety nie da się dyskutować, tak po prostu to wygląda. I teraz w słowach podsumowania warto powiedzieć, dlaczego ten zegarek jest właśnie taki, dlaczego on działa tak długo, dlaczego nie ma tych funkcji, które mają inne zegarki i tak dalej, dlaczego ma takie minimalistyczne oprogramowanie. No tak naprawdę przede wszystkim dlatego, że moim zdaniem to nie jest zegarek, tylko tak jak powiedziałem na początku, to jest opaska sportowa. Jeżeli spojrzymy na to właśnie jak na opaskę sportową, to wszystko zaczyna się układać w jedną całość. Mamy tutaj mało funkcji podstawowe, tak. Mamy funkcje przede wszystkim sportowe, tak, i to całkiem zaawansowane, bardziej niż w większości opasek. Mamy gumowy pasek, który nadaje się na siłownię, no mamy. Więc to tak naprawdę jest opaska sportowa, która tylko wygląda jak zegarek i to jest moim zdaniem bardzo fajne. I już Wam tłumaczę dlaczego. Bo kiedy ja na przykład jestem gruby i zakładam sobie jakąś opaskę sportową na rękę, to to krzyczy mi z ręki: jestem grubasem i nie robię nic, żeby to zmienić, poza tym, że kupiłem sobie gadżet za stówkę lub dwie. No a tutaj możemy dalej się oszukiwać, tylko mieć na ręce nie brzydką opaskę, tylko całkiem ładny zegarek. Zwłaszcza kiedy wymienimy tę gumową opaskę na coś innego. Tutaj wypada powiedzieć też kilka słów o cenie, bo Huawei Watch G T kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli można powiedzieć całkiem dużo. Więc zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy będzie chciał go kupić, nie będzie każdy chciał z niego korzystać, bo to w sumie mimo wszystko jest opaska sportowa. Więc jeżeli szukacie zegarka z prawdziwego zdarzenia i tak dalej, no to nie kupujcie tego, bo po prostu będziecie zawiedzeni. Ale jeżeli szukacie po prostu ładnej opaski sportowej, to możecie rozważyć wydanie tysiąca złotych bez złotówki na ten produkt, ale moim zdaniem mimo wszystko warto trochę poczekać, aż potanieje, bo mi się wydaje, że to mimo wszystko będzie sprzęt niszowy, więc może potanieć szybko i właśnie wtedy warto będzie go zakupić. Moim zdaniem w krótkim czasie może potanieć do siedmiuset, ośmiuset złotych, a wtedy będzie naprawdę świetny.